Cześć, z tej strony Kamil Florkiewicz z firmy Nertim. Zobaczcie sobie zalewanie stropu, bo właśnie się zaczęło. Zobaczcie sobie tutaj, jak leje się beton z pompy, dwadzieścia osiem metrów, więc taka trochę większa. Chłopaki ściągają to do równego, wibrują beton, żeby, żeby całe powietrze wyszło i później jest to wszystko ładnie wyrównywane z wierzchu, żeby było równo już pod balkony i pod yy, całe piętro. Tutaj widzicie też, jak zalewają schody. Później, jak już zaczyna beton yy, wiązać, chłopaki docierają, jakby ściągają i docierają schody na gotowo, tak jak, tak jak yy, jest zrobiony sza-, szalunek, więc jest wszystko fajnie. Później równiutko po rozebraniu można, że tak powiem, śmigać i płytki na to kłaść. Pozdrawiam i do zobaczenia.